Cześć wszystkim, tutaj Kacper. Zapraszam Was do oglądania kolejnego filmiku 8, 7, 6, 5, w którym to będziemy
Mechanized infantry. Tip of the spear.
I got your back, ground pound.
starali się odblokować najlepsze kamuflaże, ubrania dla wszystkich klas. Zostało mi tylko do zrobienia dwa razy szybko zabić. Dwa razy muszę wykonać szybkie zabicie, używając przeładowania. Myślę, że to nie będzie problemu i w jednym meczyku to zrobimy. Nie gram tutaj na wyniki,
Dropped.
tylko chcę ukończyć zadanie związane z tymi kamuflażami w tym filmiku jak najszybciej. O, tu kolesia słyszałem.
Threat down.
Może być kolejny. O, jest kolejny, jest kolejny. Dobra, mamy cię. Dobra, koleś. Wow, co? Skąd? Nie mówcie, że on kampił. <laughs> Trochę mam kadr, nie wiem dlaczego, chyba się trochę przeziębiłem po tych świętach. Tak wam powiem. Jest ten snajper? Jest. No co jest? Ile? No żart niewąski. Dobra, ale przeładujmy, zaraz nam się załaduje przeładowanie. Dobra, jest koleś. Oj.
Ready to blitz.
Asysta. 1. 2.
They're gone.
3. 4.
Shot out.
Ale to zrobiłem, widzieliście to? <laughs> By the way, fajny kamuflaż ma mój dingo, nie? Taka burza czy sztorm, nie wiem jak to się nazywa. Dobra, jeszcze jeden raz musimy tak zrobić. Myślę, że to nie będzie z tym problemu, bo Ruin jest bardzo łatwą klasą do zrobienia. Chyba ktoś jest w domku.
Smoke, check.
A raczej nie. Albo był i wyszedł z niego. Dobra. Tu będzie koleś. Do widzenia. O, idzie kolejny, idzie kolejny. Gdzieś tu. Nie, idzie na górę jednak. Z tamtej strony.
Hostile UAV above. System spray charged up.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest? Nie. Dobra, mają UAV, to zaraz się... What? Co jest? Ale zlagowało coś. Dobra, przeładuj. Wow, o nie, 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 nie. Ło.
Spectre down.
<laughs> A, dobra, UAV już się skończyło.
Dobra. I gdzie to będą teraz oni? Będą chyba tutaj gdzieś, tak mi się wydaje, w tym domku mogą. Jeden. Drugi.
Overdrive down.
Chyba się udało, czy się nie udało? Jest, odblokowaliśmy. Dobra, mamy hejtera. To jeszcze 100 do rapsów nam zostało. To sobie poczekamy. Kurwa mać! Ale miałem pecha, używał tego. <laughs> Jak to się zwie? Kinetic Armor. Ale dobra, odblokowaliśmy ruina i ciekawi mnie, czy odblokujemy te wszystkie kamuflaże. Czy tak to działa, czy nie. Dobra, tu jest koleś. Dobra, dwóch leci tutaj. Jednego zabijemy, tak. Na szybko. Nie kampimy, przecież jesteś na hejterze widoczny, człowieku. Dobra, zabiję tych. Dobra, hejter się nam skończył. O, tu się kolej, ale się zrespił. Oj, oj, oj. Ale resp, widzieliście, jak się pojawił, nie? Dobra, wlecimy tutaj, bo tutaj na bank ktoś będzie. Oczywiście, miałem rację. Do widzenia. Gdzie teraz będą? Dobra, tu, tu, tu. Dobra. Chyba jest w środku, ale nie wiem, czy go zabili. Dobra, nie było go. Ciekawi mnie strasznie, czy odblokujemy te kamuflaże, czy nie. Jedyny minus jest taki, że jeśli odblokujemy, to nie będzie widać
Overdrive, good to go.
wszystkich tych, jak to się zwie, broni. Znaczy nie broni, tylko tych klas.
Reaper trashed.
Kurde, nie zdążyłem przeładować. Dobra, przeładuj, przeładuj.
Care package inbound.
Wow, <laughs> ale się musiał wystraszyć tego.
Seraph down.
Zaraz, zaraz użyjemy ruina. O, ale lag! O matko, co to było? Kurde, co się dzieje nad... Ja pierdzielę. Widzieliście to, jak zlagowało? Wykampił, ale... Chyba nie ma co używać tego ruina, bo... Wow, znowu mam jakiś... Ile jaki mam ping? 62, 80. Jest koleś tu. Albo tu.
They're ahead. Maintain your momentum.
Aj, jest tam jeszcze jeden. Wow, snajper. Dobra, ale tu jest jeszcze jeden na bank. Mówiłem, ja mam nosa do nich. <laughs> Dobra, gdzie teraz będą, gdzie teraz będą, gdzie będą? Gdzie oni są? Gdzie wszyscy moi przyjaciele?
Assisted sprint charged up.
Wow!
Blitz.
Ale kurde. Nie, nie, teraz się zemszczę za ciebie, ty dziadu, ty.
Be advised, hostile UAV incoming.
Do piachu.
Hostile UAV spotted.
Kurde, nie. Złe miejsce, złe miejsce, złe miejsce, złe miejsce. Jeszcze przeładowuj.
Friendly hardened
Wow! Dobra, jeszcze dwóch, ale to chyba mój team już zabije ich. No. O, 33 do 4. Niezły wynik, ale wiecie, co mnie najbardziej ciekawi i co was pewnie ciekawi, czy dobrze myślałem o cały czas, tak powiem, nie szukałem w internecie, jak odblokować te tajne kamuflaże.
Kick some serious ass, guys.
Mam nadzieję, że to już działa i odblokujemy te wzorki, te wyglądy i pokażę wam, jak wyglądają te, które mam odblokowane, a najwyżej za jakiś czas zobaczycie to na pewno w gameplayach, bo zazwyczaj będę grał tymi nowymi kamuflażami już stronami, jak widzicie.
Grunts are all right by me.
Mam jedną groźbę i zobaczymy, co to będzie, co to będzie. No szybciej, ja chcę zobaczyć ten wynik, czy ma... Jezu, jaki wynik te kamuflaże. Bo jestem ciekaw, czy to dobrze rozmyślałem, czy nie, czy o to chodzi, żeby odblokować to na przykład, wiecie, elitarne, takie tajne kamuflaże, bo trzeba było zawsze odblokować, zabić 40 z czegoś, później z drugiej broni jakiejś defensywniej 20 zabić, później dwóch szybko i dwóch i trzech chyba szybko, jakoś tak, nie pamiętam o co chodzi. Mam nadzieję, że to zrobimy. Ruin to 50. Przeładowanie. I zaraz specjalności odblokowujemy? Nie. Kurde, jak wie... O, teraz mam. Co? W ciągu jednej gry zabij 4 razy wroga, kiedy działa przeładowanie. Aha, już nam się odblokowało, już wiemy, jak to zrobić, czyli tutaj musimy co? W ciągu jednej gry zabij 6 razy wroga, używając kolców grawitacyjnych. Oh shit! Jakie to trudne będzie. Dobra, a co jest z tego? Czekajcie, może wyjdę z lobby. A co jest w tym? Na przykład odblokuj. Nie tak. A tutaj co muszę zrobić? W ciągu jednej gry zabiję 6 razy wroga, używając Sparrowa. Wow. W ciągu jednej gry 4 razy zabij 4 razy wroga oznaczonego impulsem rozpoznania.
Ej, to jest skomplikowane, to na Team Deathmatchu tego się nie zrobi, tak mi się wydaje. O nie, glitch, o nie, tu będzie trudne. W ciągu jednej gry zabij 4 razy wroga po zakłóceniu. W ciągu jednej gry zabij 6 razy wroga używając Tempesta. Batery. Tutaj co mamy? W ciągu jednej gry zabić 6 z War Machine. Zabić 4 razy wroga podczas tego, to będzie łatwe. Anihilator. No, zobaczmy. W ciągu jednej gry zabij 6 z Anihilatora. I tutaj co? W ciągu jednej gry zabij 4 razy serię punktów korzystając ze skupienia bojowego. Nie, no to jest łatwe. Wystarczy UAV, counter UAV. To się łatwo zrobi. W ogóle mam jakieś stroje tutaj. Niebo. Jakieś drwiny i gesty. Nie, puste słowa.
Talk is cheap.
<laughs> Pogrożenie palcem, uderzenie pięściami. Tu nie mam nic już. No cóż, to w takim razie dzięki za uwagę. Najwyżej pokażę wam kolejne filmiki,
Enough talk.
jak zdobędziemy już te...
Let's get downrange.
Najwyżej pokażę wam, jak wyglądają na przykład te kamuflaże wszystkie, gdy już...
Beautiful day in the shit. Enough talk. Let's get downrange.
Kurde, Kacper, gdy odblokuję we wszystkich klasach już o to, to wtedy wam pokażę, jak to wszystko wygląda, ok? No dobra, także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia już niedługo. I trzymajcie się, cześć.